Witajcie widzowie na naszym kanale. Dziękujemy wam za te sto subskrypcji.
Ja, Tusza Roślinka, będę miała zmieniony głos, bo nie za bardzo chciałam go ujawniać.
Dobra, w naszym filmie będzie chodzić, chodziło o to, że po prostu sobie komentujemy nasz kanał. To zaczynajmy.
Zaczynamy z pierwszym filmikiem.
W sumie nic nadzwyczajnego ten filmik, po prostu witajcie na naszym nowym kanale.
No to prawda, lecimy z następnym.
A oto challenge dla artystów. Pokaż swoją najnowszą pracę i tą zrobioną jakiś czas temu. Następnie tą ulubioną, tą
Ten filmik był, był bardzo przełomowy, bo to był nasz taki pierwszy, największy filmik od dłuższego czasu.
No, dosłownie niby drugi filmik, a mega się wybił. Poza tym ten kotek moim zdaniem jest piękny. Piękny, cudowny.
Jak ten filmik to był te cztery tysiące wyświetleń, to się tak jaraliśmy, jakbyśmy jakieś jajko znieśli iks de.
<laughs> Prawda?
tak średnio. Dalej tą w miarę.
Takie osiem na dziesięć.
Tą, którą robiłeś najdłużej i tą, którą najkrócej.
Dobra, teraz następny.
I could go and read your mind. Think about your dumb face all the time. Living
Chciałam powiedzieć, że się nad tym bardzo postaraliśmy, a się bardzo mało wypił. No.
Ale chyba jakoś tak, chyba użytkownicy YouTube'a wolą, no, bardziej rysunkowe, bo te właśnie rysunkowe się bardziej wybijały.
in your I'm outside. Uh, looking
No i tutaj nam, no i tutaj nam brzydko <laughs> przycięło.
just to hurt me, make me cry. Smiling through it all, yeah, that's my life. You're in.
Szczerze mówiąc, dalej mamy taką ocenę.
No tak, nie zmieniło nam się za bardzo. Ładne tu łatowaliśmy tutaj.
Kolejny.
Nice to meet you, where you been? I could show you incredible things. Magic, madness, heaven, sin. Saw you there.
No jeszcze tutaj nie mieliśmy profesjonalnego doświadczenia z nagrywaniem.
To był nasz pierwszy haul.
No, a potem jeszcze więcej ich było.
Haulów dużo jest.
My God, look at that face. You look like my next mistake. Love's a game, wanna play.
Krew ma mega ładną okładkę. Nie zmieni się mojego zdania. Cześć.
To prawda, ona jest piękna. I nie wiem czemu, nie wiem czemu, ale my się tak boimy od tej muzyczki z Taylor Swift.
Nie, nie wiem czy... Chyba po Chasing Paris strasznie mamy to, że kochamy yy, Taylor Swift. Dobra.
No nie kochamy.
Dobra, nie jesteśmy Swifciarami, dobra, dalej lecimy.
Money, student.
Staraliśmy się nad tym arbuzikiem. Ja do dzisiaj... Ja nawet ostatnio znalazłam tego gniotka. Tylko nie arbuzika, tylko robiłam sobie poza nagrywkami jeszcze takiego, taką różową kuleczkę.
Niestety arbusik zaginął w głębokich y, dziurach. Ale bardzo się staraliśmy przy tym filmiku.
No, też bardzo pro nagrywki. Ta podłoga i tak dużo widziała. Naprawdę, jest cała w kropkach. <laughs> Dobra.
Następny.
Cześć Polski BookToku, zagramy dzisiaj w Pokaż mi książkę.
Tak, to jeszcze part dwa jest.
Nagraj ze mną duet albo użyj dźwięku. Zaczynamy.
Jakby coś, to jest moje. Ale teraz się z tym wszystkim nie zgadzam, bo to stare jest. No dobra, może z niektórym się zgadzam.
Pokaż mi książkę najnowszą na Twoich półkach.
W ogóle na tej pościeli to my, to my połowę filmików mamy.
No. Poza tym yy, ja te wszystkie książki, te trzy lepiej niż w filmach, lepiej niż wczoraj, no to ja to oddałam, bo mi się bardzo nie podobało. No, taka moja niepopularna, taka niepopularna opinia. Nienawidzę tego.
Pokaż mi książkę, za którą nie możesz się od dawna zabrać. Pokaż mi książkę, która skradła Twoje serce. Pokaż mi książkę, która była dobra, ale bez przesady. Pokaż mi książkę, którą aktualnie czytasz. I na końcu pokaż mi książkę, za którą absolutnie musisz się szybko zabrać.
Zgadzasz się z tym wszystkim?
E, trochę tak, ale też trochę śmieszne jest to, że na początku są takie słodziutkie okładeczki, słodkie książeczki, a potem Wiedźmin.
Dobra, dalej. Dobra, tylko dobra, już to pominie, bo to part dwa.
No. Tak, part dwa.
My też sobie teraz zrobimy, to zobaczymy, to zobaczycie, jak my sobie rankingujemy. Bo zapomnieliśmy już, jak to no.
O.
Ja pamiętam.
A ja nie!
Cztery.
Mam wrażenie.
Cztery, cztery.
Dwa.
Dwa? Dwa? Ja bym tak...
To nie dawaliśmy aż tak dobrych książek.
Dwa, trzy.
Hmm.
Dobra.
Dwa.
Jeden!
Jeden.
Jeden, to nasza ulubiona seria.
Ale najlepsza jest e, susza.
To trzy. No to pięć.
Pięć.
Zdecydowanie.
Nie, nie jesteśmy fana, nie jesteśmy fanami ani moneciarami.
No, nie, nie. Tylko.
Następny.
Nie, ten filmik wywołał u mnie traumę. Przez to już nie chce mi się nagrywać żadnych, <laughs> żadnych filmików z rysowaniem, bo dosłownie, e, no to kontynuując, ten filmik wywołał u mnie traumę, ponieważ duża roślinka rysuje lepiej ode mnie.
A ogólnie mała roślinka to jest taki mały dzieciaczek, który się ciągle obraża.
<laughs> Z jednej strony to ja, czasami ja jestem tym, tą poważniejszą, z drugiej strony jestem bachorem.
Ale ten, ale mamy w planach nagrywać rysunkowy, taki pół na pół. Może, w, może nagramy, wzmuszę ją, haha.
Specjalnie dałam tę truskawkę. A ja jestem montażystą, dlatego ja daję takie rzeczy.
Ogólnie w tym filmiku mała roślinka sobie dała jakieś, jakieś takie kropeczki na końcu i to wow, ale ładne!
No bo jest. Tak, dałam, dałam znicz. Wy też zostawcie w komentarzu znicz.
Było tyle na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich typu długich filmach i czy byście na przykład chcieli jeden tygodniowo. To pa pa!
Jeszcze raz dzięki za te sto subskrypcji. Dobra, już pa.